Witam Państwa. Restauracja La Spezia w tym roku dołączyła do festiwalu Food Fest 2020 organizowanego w Radomiu. Jest nam niezmiernie miło zaprosić Państwa na degustację naszych dań, które specjalnie przygotowaliśmy pod tą okazję. Mogę zaproponować krewetki w pomidorach w stylu włoskim, pizzę z szparagami, jest na nie sezon, więc jak najbardziej wszystko powinno być pyszne. Do tego na deser Bella Malina, jest to rolada bezowa podawana z malinami i na ochłodę dodatkowo kawa mrożona podawana z czekoladą i bitą śmietaną. Zapraszamy serdecznie do degustacji. Mam nadzieję, że będzie smakowało.